Witam serdecznie wszystkich na kolejnym pojedynku w ramach pancernego Euro. Na początku zaprezentuje się brytyjski Cromwell oraz IS-4. Pierwsze starcie na brytyjskim medzie. Losowanie bardzo dobre na czwórki, piątki, tylko 3 szóste tiery, przepraszam, 4. 56% szans na zwycięstwo. Pora zatem wykorzystać moc brytyjskiego działa, które jest niezwykle szybkie. Przy tym zadaje uszkodzeń 135 średnio na strzał, przebicie to 145 na pocisku goldowym, aż 202. Z racji na to, że drużyna nie kwapiła się do żadnego zmasowanego ataku, decyzja o tym, aby wyjechać na środek, spróbować coś podświetlić. Jak na razie bez skutku, wszyscy pochowani. Nieco odważniej ruszyła Skoda T24 lewą flanką. My jednak cały czas trzymamy się środka. Na górkę pojechał tylko T40. Zmierza za nim OI, ale pamiętajmy, że jest to dość wolny pojazd. Zresztą OI to najwyżej tierowo wyceniony pojazd ciężki w całej bitwie. My mamy pierwszego zawodnika AMX 42, pierwsze strzały celne, trzeci dobitka, 1-0. Dobrze rozpoczynamy ten pojedynek. Mija półtorej minuty. My poza AMX-em 40 jeszcze nic nie wyspotowaliśmy. Sojusznicy bardzo odważnie ruszyli linią 2, jednak w dalszym ciągu nic się tam nie pokazuje. Podświetla się Skoda na naszym zasięgu, ale w dalszym ciągu nie ma przeciwników. Jest T34. Pierwszy strzał nietrafiony. T40 znowu gąska. Dobijamy. Drugi punkt. Celowanie w Hellcata. Widzimy, że T34 jest na dobitce. Kończymy go. Hat-trick. Bardzo dobre rozpoczęcie pojedynku w wykonaniu naszego zawodnika. Kolejni przeciwnicy.
Poznikali niestety, zginęła nasza odważna Skoda i w tym momencie rozpoczęło się okupowanie bazy. Trzeba zatem zabrać się za obronę. Co prawda do przejęcia jeszcze ponad 3 minuty, ale to zawsze jest jakiś sygnał do bardziej zdecydowanego ataku. Ruszamy do przodu, dostajemy spota, mamy Czafiego. Wystaje mu tylko górna część wieży. Chwilę przed strzałem zawodnik ten wycofał się. Pocisk minął cel. Mamy kolejnych przeciwników. M44. Jak zwykle szczęśliwie artyleria trafia, mimo pewnie braku skupienia celownika. W międzyczasie ranny zostaje nasz ładowniczy, którego szybko udaje się wyleczyć. 4 zniszczone pojazdy. Mamy tutaj dwie artylerie. Nie zdecydowaliśmy się na wyjazd. Dobijamy M44, odpłacając się tym samym za nasze uszkodzenia. Piąty już zniszczony wrogi pojazd. 8 do 2. Sojusznicy odbili, że tak powiem, bazę. Nikt już nie stoi w okręgu. Decyzja teraz, aby pograć nieco drużynowo, podświetlić artylerię. Nasza nie trafia, druga poprawia, na szczęście skutecznie. I teraz odważny wyjazd, próba złapania autocelowania. Ginie artyleria. AT2, bardzo groźny przeciwnik, twardy przede wszystkim, próba strzałów w trakcie jazdy. Otrzymujemy hity zewsząd. AT2 dostaje strzał w międzyczasie i decyzja o wycofaniu się. Było to bardzo odważne zagranie w wykonaniu brytyjskiego zawodnika. Przyniosło na szczęście skutek. Mamy już 6 zniszczonych pojazdów, ponad 1000 uszkodzeń. Jak na razie poza AT2 w to, co strzelaliśmy, udawało się wykończyć. Ciężko zatem myśleć o punkcie asysty. 10 do 3, niecałe 5 minut. W zasadzie w 4,5 mógłbym powiedzieć. I teraz nieco bardziej spokojnie decydujemy się kontynuować to starcie, mając 33 HP. Pojawia się FV304, czyli kopytko. Mamy również Susto i BDR-a. BDR-em już zajmują się sojusznicy. Tutaj próba strzału w Susto. Udaje się go wykończyć. Siódmy zniszczony pojazd na naszym koncie. 12 do 4. Bardzo opłacał nam się ten odważny atak od samego początku bitwy. Czyżby zatem reprezentacja Wielkiej Brytanii zamierzała powalczyć jeszcze o występ w finale na naszym pancernym Euro? Zobaczymy. Zwycięstwo jest raczej przesądzone, ale czy uda się Cromwellowi to starcie przetrwać?
Do końca przejmowania bazy było 11 sekund. Po opuszczeniu przez nas okręgu ten czas wydłuża się. Został T-67, prawdopodobnie schowany gdzieś w zaroślach na górce w rogu mapy. Decyzja o pozostaniu w krzaku jest bardzo dobra. Pojazd, który pozostał w przeciwnym teamie, jest dość dobry, na pewno szybkostrzelny, a uszkodzenia zadawane przez tą armatę z pewnością wykończyłyby naszego brytyjskiego zawodnika. Czekamy zatem na wyspotowanie. Wycelowani jesteśmy w miejsce, gdzie ostatnio widziany był ten pojazd. Pokazuje on się nam gdzieś za jakimś wzniesieniem. Ciężko będzie go tutaj trafić. Zobaczmy, strzał pierwszy mija cel, drugi na ślepo trafia prawdopodobnie w górkę, trzeci bez skutku. Mamy T-67. Niestety pocisk nie zdążył dolecieć na czas. 15 do 5, 7 zniszczonych pojazdów. Zobaczmy, jak w drugim starciu zaprezentuje się IS-4. A rosyjski napastnik zabierze nas na El Haluf, 53% szans na zwycięstwo. Większość składów to pojazdy poziomu 10, groźne esetki, sporo szybkostrzelnych medów. Ruszamy przez mordownię, aby tam walczyć o punkty dla swojej reprezentacji. Zobaczymy, jak po bardzo dobrym występie Cromwella odpowie IS-4. Sporo pojazdów będzie nam tutaj towarzyszyło. Uważać musimy oczywiście na artylerię Batchata, który jest w stanie tutaj zagrozić nam nawet wydawałoby się bezpiecznej pozycji. Gdy tylko artyleria ta przeładuje się, jest w stanie zrzucić na nas 4 śmiercionośne pociski. Niestety na samym początku tego starcia nasz sojuszniczy, przepraszam Was, Centurion Action X otrzymał pokaźny strzał i resztę dokończył pożar. 278 HP zostało temu zawodnikowi. Będzie on musiał bardzo uważać w dalszej części starcia, jeśli chciałby odegrać jakąś znaczącą rolę w tym pojedynku. My skupmy się jednak na naszym bohaterze. Dość niemrawy przejazd. To może skończyć się tragicznie. Próba przycelowania. T95 E6. Pojazd specjalny.
Raz jeszcze próba wychylenia się. Strzela E5, strzela właśnie artyleria, która na szczęście uszkadza nam tylko gąsienicę, ale musimy uważać, bo właśnie za chwilę spaść może kolejny pocisk. Ten na szczęście równie niecelny co poprzedni. Tym razem niestety w myśl przysłowia do 3 razy sztuka 538 HP. Zmniejsza pulę wytrzymałości naszego pojazdu i musimy się wycofać, przyjąć bardziej defensywną pozycję. I siódmy próba strzału bez pełni skupionego celownika. Bezskutecznie pojawia się E5. Tutaj niestety E100 próbuje udowodnić nam, że cięższy znaczy lepszy. Nie zawsze tak jest. Gramy fair przede wszystkim, nie blokujemy się. Chwila wyczekiwania, niestety wroga drużyna przejęła inicjatywę i wyszła na prowadzenie 2-0. Esetki ruszają. Jedna esetka z tak zwanym dużym działem, druga z armatą znaną z Mausa. My tutaj czekamy cały czas na swoje okazje. Nieco dziwne miejsce zajęła wroga esetka, miejsce, gdzie zazwyczaj pojawiają się czołgi średnie. Udało się na szczęście przejechać i będziemy ostrzeliwać pojazdy znajdujące się w tym fragmencie mapy. Tutaj T-57 Heavy robi użytek ze swojego magazynka. My tutaj wyjeżdżamy, celujemy w esetkę. 405, ładnie weszło. Drugi celny strzał w trakcie tego pojedynku. Wroga E5 nie przebija się na szczęście przez mocny pancerz ISA 4. Kolejny strzał w esetkę. Nami znów niestety zainteresował się Batchat, który prawdopodobnie przeładował swój magazynek. Nadal 2-0. Esetka sprowokowana do wystrzału. Strzał ten absolutnie nie miał prawa zagrozić naszym pojazdom, a w szczególności naszemu bohaterowi. Raz jeszcze przycelowana dolna płyta. Sporo obrażeń udało się nabić na tej esetce, którą dokańcza T-57 Heavy. Jesteśmy zepchnięci w tym momencie do totalnej defensywy. Mamy Skodę, czyli TVP. Oglądając moje materiały wiecie, że tak właśnie określam tą czechosłowacką dziesiątkę. 9 HP. Pokazał się niestety T95 E6. Skodę dobija kto inny, a my mamy 3 uszkodzone pojazdy na swoim koncie.
T57 Heavy kolejny magazynek wyładował, tym razem w E5, której nie udało się niestety dokończyć. Pojawia się Jagdpanzer, groźny przeciwnik, który może z nas zrobić po prostu sito. Niestety druga strona również padła. Jest IS-7, mimo przewagi naszej drużyny 5-4. Sytuacja robi się bardzo, ale to bardzo nieciekawa. T57 Heavy broni jednej strony, my staramy się zająć drugą stroną. Mamy ISA 7, który bardzo odważnie wyjechał, przypłacił to strzałem otrzymanym. Sam nie przebił się. Tutaj T57 Heavy strzela w jego kierunku. Mamy esetkę. Udaje się przebić kolejny uszkodzony pojazd na koncie rosyjskiego napastnika. Tutaj bardzo dzielnie walczy T57 Heavy, broniąc jednej części wjazdu. My kolejny strzał oddajemy we wrogą esetkę. Już prawie 4000 punktów uszkodzeń na naszym koncie. Wyjeżdża niestety Jagdpanzer. Pocelowana dolna płyta, przebite. Ponad 4300 tutaj. Nieco dziwne manewry w wykonaniu naszych <laughs> zawodników. T57 Heavy niestety bez szans. Dobijamy Jagdpanzera. Pierwszy zniszczony pojazd. Niestety wyjeżdża T95E6, który mocnym strzałem przebija się przez nasz pancerz. 11-6, mimo naprawdę krytycznej sytuacji udaje się wyjść z opresji. Dobre wsparcie ze strony sojuszników, 12-6. Emocje powoli opadają, ale musicie przyznać, to starcie, ten fragment pojedynku był naprawdę emocjonujący. Przewaga liczebna przeciwników została zniwelowana i ruszamy na przysłowiowe dożynki przy stanie 12-6. Nic złego naszej drużynie raczej stać się nie powinno. Musimy jednak uważać na Grilla, który czai się gdzieś w drugim końcu mapy. AMX-30B wykańcza T54, na szczęście z odsieczą przychodzi RHM i kolejny pojazd zniszczony. Odważnie ruszamy do przodu. Gdzieś tutaj jest Batchat, który sporo krwi napsuł nam w trakcie tego pojedynku. No i oczywiście wspominany przed momentem Grill. Tutaj brakuje już chyba siły rosyjskiemu napastnikowi. Ledwo wspina się pod tą górkę. Decyzja o przeładowaniu na pociski odłamkowo burzące. Czy słuszna? Za chwilę zobaczymy. Grill niestety ucieka. Pocisk w jego kierunku wystrzelony nie trafia. Ginie artyleria.
Zniszczona w bratobójczym pojedynku. Mamy grilla, ciekawe czy przedostanie się przez domki. Tak też się dzieje. Szkoda, że ten pocisk tak mało uszkodzeń zadał. Grill dobity, a rosyjski zawodnik poza jednym punktem za zniszczony pojazd odnotowuje aż dwie asysty. Zobaczmy zatem na tabelę. Im bliżej końcowych rozstrzygnięć, tym lepszy poziom prezentują nasi zawodnicy. Prowadząca Francja raczej pewna już występu w finale. Nie możemy jednak odmówić ambicji pozostałym reprezentacjom. W tym pojedynku świetnie spisał się Cromwell, który do puli reprezentacji Wielkiej Brytanii dopisał aż 7 zniszczonych pojazdów. I z czwarty, mimo chęci, mimo starań, tylko jeden punkt i 2 punkty asysty, ale najważniejszy jest komplet 3 oczek za zwycięstwo. Na dziś to tyle, żegnam się z Wami, a na kolejne pojedynki w ramach Pancernego Euro zapraszam już jutro, a tymczasem oddaję głos do studia.